Jesteśmy na Waszyngtona trzydzieści siedem. Mamy... Czekajcie.
O, nie ma?
O.
Nie.
Tym, tutaj ten.
Nie, nie ma.
O.
Proszę jechać.
Okej. Jesteśmy na Waszyngtona yy, trzydzieści siedem. Mamy tutaj slajda i jakąś windę, ale niestety ty, nie wiem, czy ona w ogóle działa. Ona jest jakaś taka jakby zepsuta. Nie jestem za bardzo pewny, czy działa, tylko no jakbym ją jechał, to ja się trochę cykam nią jechać, bo w sumie to, co mi się wydarzyło na Kinowej dwadzieścia cztery, to po prostu nie mogłem się uwolnić z lift serwisa. O.
Piętro dziesiąte.
Jaki? To jest dziesiąte? Co? Jest dziesiąte, to jest dziewiąte. No nic, dobra. Czekamy na przedwojenną windę. Czekamy. Tutaj mamy jakąś przedwojenną windę, co ciekawe. O. Czy ona w ogóle jeszcze przyjechała, bo ja już nie wiem. O, chyba jedzie. Czekajcie. O. Czekajcie, zaraz, zaraz wracam. Przyjechał. O. Czekajcie. O. Przedwojenna winda, słuchajcie. Oj. Czekajcie. Parter. Dobra, jedziemy przedwojenną windą.
Jest to fajna przedwojenna winda, słuchajcie. Jestem zachwycony, że tu wbiłem. Nie to, że drzwi odważnikowe, to jeszcze taka fajna winda. Ciekawe, czy ma falownik, bo nie wiem. Sterowanie pewnie jest przestawne, więc nikt mi się tutaj nie dosiądzie. Zresztą nie ma szans, żeby mi się ktoś dosiadł, bo w sumie bardzo mała kabina, ale fajnie. A jakie guziki fajne ma, takie... No fajne znalezisko. Ma falownik? Mam nadzieję, że nie ma. Nie ma. Dobra, już wiem, jak to otwierać. Oj, czekajcie. Dobra. To dzięki za oglądanie w takim razie, czekajcie. Dobra. To dzięki za oglądanie.